Cześć kochani, dzień dobry w kolejnym haulu zakupowym. Cieszę się, słuchajcie, właśnie wróciłam z Drezna. Byłam w D M-ie przede wszystkim, byłam w T K Maxie, byłam w drogerii Müller i byłam też w Triumfie, słuchajcie, po moje gadki. Też podrożały dwadzieścia euro, słuchajcie, slogi. Ale powiem wam, że ja je najbardziej lubię. Są i bawełniane, i z lajkrą. Jeżeli noszę normalne, zwykłe pensy, to właśnie noszę takie. Ach, ubóstwiam, to już jest moje czwarte opakowanie, które kupiłam w przeciągu, w sumie od zeszłych wakacji, tak? W zeszłe wakacje pierwszy raz je kupiłam i od tamtej pory piąte. Piąte moje opakowanie, które kupiłam, słuchajcie. E, torba jest wypełniona. I zaczniemy e, randomowo. Tu są rzeczy kosmetyczne, niekosmetyczne, coś z kolorówki jest, w Kiko też byłam, teraz mi się przypomniało. E, więc coś tam, słuchajcie, pokupowałam. No i na pierwszy rzut mamy dwie te same świece z Profissimo. Ta kirmysowa, mówiłam wam, że no po prostu uwielbiam jej zapach. Ona pachnie migdałami, takimi prażonymi. Mm, przepięknie, przepięknie pachnie, a że ja już niemalże wszystko, <clears throat> co miałam do powypalania, powypalałam, no to tutaj trzeba było kupić, słuchajcie, zapas. I pozostając w temacie świec, żebyśmy to już mieli za sobą, to w T K Maxie z D W Home kupiłam Peanut Butter Milk Shake Freshly Mixed Aroma, który ma, który wygląda w ogóle jak taki shaker, słuchajcie, tak to wygląda. Jak taki shaker, to jest um, nakrywka silikonowa i to pięknie pachnie. To właśnie pachnie takim shake'iem. Mm, przepiękny zapach. Ile to się ma palić? Czy jest tu gdzieś podane? Normalnie zawsze było. Tu jest trzysta osiemnaście gram. To jest mniejsza pojemność chyba niż ta, którą mam aktualnie w pokoju, tą owocową, która się pali, a cena taka sama. Um, powiem Wam, że ja nie wiem, od czego to zależy, e, bo ja te świece kupuję w T K Maxie, jak wiecie, i czasami małe kosztują tyle samo niemalże, co te duże. No nie było, wiecie, było dużo świec, ale nie było żadnych takich zapachów, które ja bym chciała, dlatego sięgnęłam po prostu po ten. No i na chwilę obecną mam kilka świeczek na zapasie, wiecie, u mnie świeczki zarówno tutaj, o tam, tylko jest teraz niezapalona, tam z Yankee Candle taka mała stoi, właściwie nie z Yankee Candle, a Z Yankee Candle, ale ta Home Inspiration edycja, czy jakoś tak. Mm, więc tu stoi i wieczorami, znaczy już późnym takim popołudniem, <clears throat> po osiemnastej z reguły odpalam i do momentu, jak będę szła do łóżka, pali mi się to tutaj. I tak samo właśnie w salonie. Zresztą wiecie, że ja uwielbiam, jak, jak mi pachnie, jak coś się pali i w ogóle, także no. Na razie jestem em, zaspokojona, jeżeli chodzi o świecę, przynajmniej na moment, tak? Dobra, słuchajcie, kolejna niekosmetyczna rzecz. Kupiłam dwa i jeden już właśnie prawie wypiłam. To jest ta moja biała czekolada z Koawach. Kiedyś kupowałam namiętnie, kupowałam dużo. Teraz tylko raz na jakiś czas, jak mi się przypomni, bo jednak mimo wszystko jest to kaloryczna rzecz. Ale uwielbiam. No i co? Lecimy dalej. Może coś kosmetycznego. L'Oreal, słuchajcie, powypuszczał e, ostatnio dość sporo nowych edycji. I ja tutaj skusiłam się na, e, to jest seria Elvital, to jest Bond Repair Rescue Pre Shampoo, mm, który ma w sobie jakiś tam dwunastoprocentowy naprawczy, regenerujący kompleks z kwasem cytrusowym. Em, to ma pojemność dwieście mililitrów i tak nie do końca jeszcze przeczytałam, jak to się używa. Aha. Czyli to jest coś jakby odżywka, słuchajcie. Szamponu na razie nie brałam. Nie mówię, że nie dobiorę, ale na razie wzięłam to. W T K Maxxie, słuchajcie, skusiłam się na em, maseczkę do twarzy marki Dirty Works i to jest Good to Glow e, Vitamin C Face Mask Brightening Uncover and Glow Like No Other. Em, wygląda tak, o, za pięć euro kupiłam ją. Ona ma, jaką ona ma pojemność? sto mililitrów, bo po prostu, słuchajcie, ja mam co prawda maseczki w płachtach i kremowe, ale nie mam żadnych właśnie takich, wiecie, wielorazowego użytku. Dlatego tutaj ona jest, o, żelowa i pachnie, e, cytrusowo. No, <clears throat> zobaczymy, <clears throat> wybaczcie, zobaczymy, jak się będzie, e, sprawdzać. Em, co my tu mamy dalej? Lecę po kolei. Tak, ja tutaj, słuchajcie, ta torba musi tu leżeć, bo nie mam co z nią zrobić, a nie chcę sięgać cały czas, wiecie, na ziemię. Z Alverde skusiłam się na Night Recovery Oil i to jest bio argan i bio migdały. To jest suchy olejek, który ma regenerować, e, skórę. E, ma też w sobie olejek sojowy i ma w sobie bisabolol. Tak wygląda opakowanie. To jest chyba jakaś nowość.
A w środku, jak on wygląda, nawet nie sprawdzałam. O Jezus, jakie to malusieńkie, to jest tylko piętnaście mililitrów. Ale to fajne, wiecie co, bo jak gdzieś na wyjazdy, żeby nie brać dużych serum, coś takiego, fajne, fajne. <clears throat> Co my mamy dalej? Słuchajcie. Mm, rzecz nie kosmetyczna, czyli kostki do toalety z W C Frisch. Jak wiecie, ja najbardziej lubię te takie, które wodę farbują na niebiesko. Natomiast sięgnęłam tutaj po wersję grejpfrutową, bo powiem Wam, że to tak intensywnie pachniało, jak się przechodziło koło tych regałów, że stwierdziłam, że z ciekawości wezmę. Rzecz potrzebna. Nie wiem, czy Wy używacie kostek do toalety. Ja pamiętam, że kupę, kupę lat temu, bo to nie wiem, było sześć lat, siedem lat temu, e, toaleta mi się w, do, w mieszkaniu zatkała, no i zadzwoniłam do spółdzielni, przyszedł facet, który miał to odetkać i ja w tym momencie, wiecie, jak on, zanim on przyszedł, ja toaletę wyczyściłam i oczywiście kulkę, która już była e, zużyta, wyrzuciłam. W tym momencie on zadzwonił, ja nie zdążyłam nowej i powiem, powiesić i powiem Wam, że on mi wtedy powiedział, że takie rzeczy powinno się używać. Już nie pamiętam dokładnie dlaczego, ale mówił, że powinno się używać. Z K D A Vera, to jest marka własna drogerii Müller, wzięłam kolagen Boost Lifting Expert Serum z trójpeptydami, fytokolagenem i bakuchiolem, który ma serum, które ma nawilża, nie nawilżać, tylko napinać i mm, wzmacniać skórę. To jest niby przeznaczone do e, pięćdziesiąt plus e, z anti-age efektem. Nie sprawdzałam, słuchajcie, składu, ale powiem Wam, że kurczę, był tester i ja em, na dłoni sprawdziłam, jest też z tej serii e, krem pod oczy, czy serum pod oczy i Jezus, moje dłonie były tak wygładzone, tak bardzo ładnie to wyglądało. Tak wygląda buteleczka, też bardzo taka wyjściowa, że tak to nazwę. E, więc no, zachwycona tym efektem, stwierdziłam, że dobra, raz kozie śmierć, e, serum się nie przeterminuje, więc biorę. E, także z K D A Very wzięłam chyba tylko dwie e, ampułki takie pojedyncze. Tutaj mam z multiwitaminą, znaczy multiwitaminową z perełkami olejkowymi z witaminą B, E, prowitaminą B pięć i ekstraktem z kumkwatu. Em, jakaś limitowana edycja, wygląda tak o. A druga to jest w ogóle przeznaczona do skóry czterdzieści plus i to jest właśnie liftingująca z, z ekstraktem z planktonu, z kwasem hialuronowym i pantenolem. Ma wygładzać i rewitalizować e, skórę. Powiem Wam, że dzisiaj rano używałam mm, ampułki tej, którą przywiozłam ze sobą z Hamburga. Ten vlog się pojawi już po denku, więc już widzieliście, że była zużyta, jeżeli oglądaliście denko. No i powiem Wam, że wow, efekt był fantastyczny i aż naprawdę ubolewam, że nie wzięłam więcej, tylko się skusiłam na jedną, no ale nic. Kolejna niekosmetyczna rzecz to jest marka Mivolis, czyli marka własna D M-owska i słuchajcie, tu mam taką kurację tygodniową na system immunologiczny z witaminą C, witaminą D, cynkiem, selenem i różnymi innymi rzeczami. I tu są ampułki, ich tu jest siedem ampułek po dwadzieścia pięć mililitrów. Słyszałam bardzo dużo dobrego na temat tych ampułek. One wyglądają tak, o, jedną ampułkę dziennie się pije. Słyszałam bardzo dużo dobrego na temat tych ampułek i stwierdziłam, że wiecie, zaszkodzić mi to nie zaszkodzi, a może trochę mój system immunologiczny, który ostatnio bardzo cierpiał i ja jestem teraz na wszystko podatna poprzez antybiotyki, em, które brałam teraz przez długi czas, no bo tydzień w szpitalu i tydzień po szpitalu w domu, prawie dwa tygodnie brałam e, antybiotyki, mm, no to em, no wiecie, różnie to reaguje organizm, tak? I jeszcze jedna rzecz niekosmetyczna, rzecz, która, no, którą ja muszę po prostu mieć w domu. Ja zużyłam jakiś czas, pokazywałam Wam we vlogu, chlipałam, bo to jest po prostu coś fantastycznego. A mianowicie jest to odświeżacz do tekstyli, który przepięknie pachnie. Naprawdę, słuchajcie, pachnie obłędnie. I ja go e, codziennie rano, jak wstaję, zaścielam łóżko, otwieram okno i spryskuję całą pościel, w pokoju kanapę, Milana posłanie. Przepięknie to pachnie, także to jest coś, to jest taki mój mały must have, że tak to nazwę. Um, tutaj mam, słuchajcie, jakiś nowy body krem z Balea Summer Sunset z ekstraktem z kwiatu Monoi i o zapachu o zapachu mm, mm, jeziora północnego, południowego, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Otworzymy, zobaczymy, jak to pachnie, jak ja pod czym sobie mam to wyobrazić. Ojejku, jaki to jest piękny zapach, słuchajcie. No, to jest dość treściwe. O, czekajcie, niech ja to zamknę. No. O, to jest dość treściwe, słuchajcie.
I ma bardzo delikatny, ale bardzo ładny zapach. Tak prezentuje się opakowanie. Bardzo chciałam, na niego polowałam, bardzo e, e, chciałam go dorwać i się cieszę, że udało mi się. E, dalej, słuchajcie, <clears throat> mamy maseczkę do twarzy z Balea Be Wonderful, która ma w sobie ekstrakt z róży i hialuron i ma intensywnie nawilżać. To jest jakaś limitowana edycja. Jeszcze kilka maseczek mam, a mianowicie z Shebensa z niacynamidem Skin Booster, która ma napinać i wzmacniać kontury twarzy. O! <clears throat> Jak wiecie, w Rossmannie kupiłam płatki te nowe z Garniera pod oczy. No i udało mi się dorwać też pasującą do tego maseczkę. To jest Hyaluron Cryo Jelly. Um, maska, która ma w sobie mentol, glicerynę, kwas hialuronowy, e, chłodząca, która ma sprawiać, że wasza, że wasza skóra e, się rozbudzi, tak? No, jeżeli ona jest chłodząca, to na pewno się rozbudzi z rana. A wącham to, bo teraz mi bardzo ładnie pachnie e, tym kremem z Balea. Co my tu jeszcze mamy? Boże, aha! Obligatoryczna maseczka z Balea z serii Med. Uwielbiam i e, lubię ją po prostu u siebie mieć, dlatego <clears throat> jeżeli kupuję, to oczywiście ze sobą zabieram. Tutaj mamy kolejną limitowaną edycję z Balea i to jest Fruity Peach, także nawilżająca z hialuronem i ekstraktem z brzoskwini. Te opakowania są po prostu bajeczne, słuchajcie. Naprawdę są bajeczne. I z Selfie Project mam tutaj, mam tutaj Star Eyes Energizing Shimmer Eye Pads. Takie o. A drugie są I Love You Cooling Shimmer Eye Pads. Te tutaj są z kofeiną i Moonstone i ze złotym glitterem. A te tutaj są z niacynamidem i wodą różaną i mają niebieski glitter. Także takie o płatki. Zobaczymy. Wiecie, że ja mam jobla na punkcie płatków, dlatego testujemy ile, ile się da. Z Ebelin, słuchajcie, przez moment myślałam, że wycofali moje chusteczki, słuchajcie, zwilżone, które ja używam przy toaletce. Dzisiaj wyciągnęłam ostatnie opakowanie z zapasów, więc tutaj już następne. Ja je używam, słuchajcie, za każdym razem do makijażu, do przeczyszczania toaletki, do przeczyszczania lustra i do przeczyszczania tutaj parapetu i wszystkiego innego. Również do zmywania słoczy z dłoni, do wycierania dłoni po nałożeniu bazy i tak dalej, i tak dalej. Uwielbiam. No i muszę mieć chociaż jedno opakowanie na zapasie. One są duże, bardzo duże i ja je Wam naprawdę gorąco polecam. Zresztą w Denku mogliście zobaczyć, chyba Wam pokazywałam, że zeszłe opakowanie mi się rozerwało i mimo tego chusteczki nie były suche. Słuchajcie, one były od początku do końca nawilżone bardzo dobrze, tyle tylko, że ja je trzymam zawsze do góry nogami. Co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, pomału zbliżamy się do końca. Tutaj mamy coś do włosów ze Schwarzkopfa Gliss i to jest Night Elixir i ja mam tutaj Anti-Splice, um, czyli na rozdwajające się końcówki, coś co ma je zabezpieczać. To jest pojemność stu mililitrów, szklane opakowanie, więc trzeba uważać, bo jak się jest taką ofiarą losu jak ja, to szybko wyleci z dłoni i się rozwali. Są trzy różne rodzaje, jest do bardzo zniszczonych włosów i coś tam jeszcze i ten. No ale ja skusiłam się na ten. Tutaj słuchajcie, taka mała, takie małe opakowanie sto, <clears throat> stu mililitrowe mojego oryginalnego Dove, które po prostu zamierzam ze sobą, wiecie, albo gdzieś jak będę jechać na dwa trzy dni ze sobą zabrać i nie muszę zabierać tego dużego, bo to jednak, słuchajcie, pokażę Wam, bo to jednak <clears throat> różnica wielkości jest. Także taki mały, czy to wiecie, czy na przykład do auta, żeby w międzyczasie się odświeżyć, także dezodorant. Ehm, Z C D wyszły dwa nowe produkty do ciała. Wyszedł balsam i wyszło mleczko. Ja skusiłam się na mleczko, em, które nie zawiera w sobie mikroplastiku, żadnych zwierzęcych składników, ani syntetycznych barwników. Za to ma w sobie pięcioprocentowy mocznik. E, przeznaczony ten, to, to mleczko jest przeznaczone do bardzo suchej i delikatnej skóry ciała. Ma nawilżać czterdzieści osiem godzin, jest P H neutralne, dermatologicznie przetestowane. Um, oczywiście ma um, pieczątkę PETY, e, także no, powiem Wam, że nie, nie otwierałam, nawet nie niuchnęłam. Bardzo ładny zapach ma. Taki delikatny, kremowy. Zobaczymy. Jak mówię, była jeszcze jedna wersja, ale zdecydowałam, że jednak mleczko będzie dla mnie lepsze, bo ja, jak wiecie, czuję, lubię czuć nawilżenie na skórze, ale oszukane opakowanie, słuchajcie, bo tego mleczka jest dopiero odtąd w dół. Także, no ale nic. Cieszę się, że mam.
I co tu zostało? Zapach i sama kolorówka, a z kolorówki mam aż raz, dwa, trzy, cztery rzeczy. Tak. Tutaj wzięłam zapach, słuchajcie, z Playboya, to jest Body Fragrance, Play It Sexy, odświeżający dezodorant z atomizerem. Tak, to są dezodoranty, które ja kiedyś kupowałam, one kosztowały kiedyś pięć euro, czy tam cztery euro i y, używa się po prostu zamiast zapachu. O, taki wiecie, byleby się odświeżyć w międzyczasie. Mówiłam ostatnio, że mam niedosyt y, zapachów i jestem aktualnie w fazie, wiecie co, że znowu kupowałabym miliony y, zapachów, ale rozsądek bardziej zwycięża w tym momencie. No i mamy kolorówkę, słuchajcie, z Bell Hypoallergenic kupiłam Longwear Hydra Powder Thing Hyaluronic Acid Clean Beauty i Vegan w odcieniu zero jeden Nude, czyli to jest prasowany, no czy ja go otworzę teraz? Prasowany puder. Ja już się kiedyś na niego czaiłam, słuchajcie, jak szczerbaty na suchary. Um, ale jakoś wtedy go nie kupiłam. Co go tutaj jest? Tak mało coś go tu jest, słuchajcie. pięć gram zaledwie. Boże, jakie to malusieńkie. O, wygląda w środku tak. Ja wzięłam najjaśniejszy odcień. Tak o, wygląda na palcu. On jest taki troszeczkę delikatnie rozświetlający. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Eee, Catrice i um, Catrice i Essence wypuściły nowe, znowu nową kolekcję już jakiś czas temu, disneyowską, z Królem Lwa i tak dalej, i tak dalej. Z Królem Lwa? Królem Lwem i tak dalej, i tak dalej, słuchajcie. <clears throat> Ja się z całej tej z wystawki nie skusiłam w sumie na początku na nic, ale później gdzieś w filmiku widziałam, jak dziewczyna pokazywała, słuchajcie, tą kredkę. To jest Catrice Duochrome Eye Pencil. To jest seria limitowana The Jungle Book. To jest odcień zero dwadzieścia Trust in Me. I to jest, słuchajcie, dlatego, że są dwa. Jest jedna taka zielona, która wpada w żółty i jest właśnie ta różowa. No, co ona nie chce mi tu malować? Czekajcie, bo coś tu nie halo jest, a chcę wam pokazać. Wy widzicie teraz różową. Tutaj jest trochę zielona, jak ja patrzę, jest turkusowe. Także wow, po prostu wow. Czy ją będę używać, to inna, inna rzecz, ale duokrom musi być. Ja uwielbiam, jak rzeczy są duokromowe, także wow. <clears throat> Z Trend It Up, słuchajcie, kupiłam sobie lip gloss. Optische Volumen Effect. O kurczę, to będzie lip gloss powiększający usta, a ja nie lubię. Z olejkiem awokado. Hmm.
Zaraz zobaczymy. Bo ja tylko na, e, na dłoni przetestowałam. Ja tu wzięłam odcień sto czterdzieści. Ja generalnie raczej rzadko noszę e, jakieś tam błyszczyki na ustach, ale ten mi się bardzo e, spodobał, taki nudziak. I może od razu go, słuchajcie, przetestuję. Opla. Muszę tutaj patrzeć, wybaczcie, tu mam lusterko. A. Kurczę, on jest bardzo jasny, widzicie to? Bardzo ładnie waniliowo pachnie. Jest trochę lepki. No i jest jasny. Hm. Wygląda trochę jak pasztet na ustach, ale nic, dobra, nieważne. I ostatnia rzecz, którą tutaj mam, bo ten haul już jest bardzo długi, jest to Kiko i to jest, słuchajcie, wydaje mi się, że aktualna limitowana edycja Beauty Essentials i tutaj wzięłam sobie Radiant Foundation z S P F-em piętnaście. On ma dwadzieścia pięć mililitrów. Wzięłam na jaśniejszym odcieniu zero jeden Ivory, bo e, następny był zero cztery i był tak ciemny, że Matko Boska. Tak prezentuje się opakowanie. I em, skusiłam się, to nie był, powiem Wam, tani podkład, bo on kosztował dziewiętnaście euro, tak? Ale skusiłam się na niego, bo e, zrobiłam sobie na dłoni swatcha i tak pięknie rozświetlona dłoń była. To ma bardzo lekkie krycie. Nie zmienia faktu, wiecie, że będę chciała to przetestować. Jeżeli będziecie chcieli, żebym przetestowała na żywo, to dajcie koniecznie w komentarzach e, znać. To Wam znowu taki, e, można troszeczkę powiedzieć, chat make-up e, nagram, to w sensie, że pokażę Wam, no tak jak przy ostatnim e, filmiku właśnie, mm, które mm, produkty kupiłam i jak one u mnie się e, sprawdzają i jak wyglądają. Kochani, to by było na tyle. Udało się. Zdążyłam, zanim wyczerpała mi się bateria i zanim skończyło mi się miejsce na karcie. Dajcie znać, czy któryś z tych produktów znacie, lubicie. Ja wiem, że dużo więcej nowości wyszło, ale no niestety byłam w dwóch D M-ach i nie wszędzie te produkty były, które chciałam. Niemniej jednak, słuchajcie, wydałam sześćdziesiąt euro, więc cieszę się, że i tak kupiłam dość sporo. sześćdziesiąt euro w samym D M-ie, już nie mówię, ile wydałam jeszcze gdzie indziej, tak? No, dobra kochani, dzisiaj to by było na tyle. Żegnam się z Wami, zapraszam gorąco na kolejne filmiki. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.